Agata Smalcerz, witam Państwa bardzo serdecznie we wtorek, pierwszego kwietnia. Sprawdźmy, co działo się w naszym mieście. Rozpoczynamy Jaworexpress. Kwiaty, kreatywność i fryzjerskie talenty. Uczniowie szkół podstawowych rywalizowali w konkursie na najlepszą wiosenną stylizację. Jak młodzież poradziła sobie z fryzurami i makijażem?
W Zespole Szkół Ponadpodstawowych numer trzy w Jaworznie odbył się międzyszkolny konkurs fryzjerski, który przyciągnął młodych adeptów sztuki stylizacji ze szkół podstawowych. W wydarzeniu wzięło udział aż siedem placówek, prezentując swoje zespoły składające się z fryzjera oraz modelki. Organizatorzy dopuszczali także pomoc ze strony innych uczniów, co sprawiło, że utworzyły się nieco większe drużyny startujące w zawodach.
Jest to szkoła podstawowa numer jeden, dwa, cztery, czternaście, piętnaście, siedemnaście i dwadzieścia. Uczniowie przyjechali wraz z opiekunami i wykonują zadanie konkursowe, które składa się z dwóch części.
Tematem przewodnim była wiosenna fryzura, dlatego uczestnicy konkursu mieli za zadanie stworzyć nie tylko efektowną stylizację włosów, ale także dopasowany do niej makijaż.
Pierwsza część to było przygotowanie makijażu wiosennego, natomiast druga część to jest wykonanie fryzury inspirowanej wiosną. Jak możemy zauważyć, tutaj uczniowie wykonują warkocze, koki, upięcia, włosy falują i używają bardzo dużej ilości kwiatów.
Kreatywność uczestników przełożyła się na oryginalne kompozycje pełne kwiatowych motywów i kolorowych akcentów. Niektóre stylizacje były owocem starannie przemyślanych pomysłów, zaś inne efektowną improwizacją.
Inspirujemy się po prostu różnymi splotami. Jest tu kilka splotów, są kucyki, które wywracaliśmy na drugą stronę, robią taki ładny wizaż wtedy. Mamy też Francuzy i wszystko połączyliśmy tak, żeby po prostu robiła jedną z jedną <laughs> dobrą kompozycję.
Robimy takiego warkocza na kucyku z takimi białymi i różowymi kwiatami i do tego są to takie loki, a tam są takie lokowano proste włosy.
No tutaj mamy kokardkę, jakieś kwiatki, wsuwki. Tutaj mamy taki jakby łańcuszek pod spodem.
Mieliśmy zrobić taką różyczkę z tyłu, żeby tak wyglądało i chyba udało się dziewczynom i wszystko poszło po naszej myśli, makijaż też się udał i wszystko jest okej.
Po prostu takie jakby falowane włosy, tu później, trzymaj, później tu będzie taki jakby kucyk, kokardki na to, no i grzywka rozpuszczona.
Dzięki konkursowi młodzież mogła nie tylko zaprezentować swoje umiejętności, ale także dowiedzieć się, jak wygląda edukacja zawodowa na co dzień w murach szkoły gospodarzy.
Jest to Wiosna na Górce, tak, takie, taka nazwa tego przedsięwzięcia, aby uczniowie mogli zapoznać się też z naszą ofertą. W naszej szkole ponadpodstawowej kształcimy w dwóch szkołach dziennych, pięcioletnim technikum oraz branżowej szkole pierwszego stopnia.
Na rynku w Jaworznie mieli fetować kibice G K S-u z okazji otwarcia stadionu. Na miejscu wcześniej pojawili się kibice Ruchu i Wisły. Sytuacja miała miejsce w niedzielę trzydziestego marca. Obecność zamaskowanych kibiców niepokoiła mieszkańców, jednak obecność policji sprawiła, że kibice rozeszli się bez awantur.
Policjanci zawsze przy tego typu zgromadzeniach monitorują te środowiska kibico, kibiców. No i nasze jakby działania polegają na działaniach prewencyjnych, czyli są zadysponowane patrole, które no, prewencyjnie obserwują to, co się dzieje, obserwują zachowanie, no i w przypadku, jeżeli wystąpiłby jakiś incydent, od razu reagują. W ten weekend żadnego incydentu poważnego nie odnotowano. Były legitymowane osoby, natomiast żadnego poważnego incydentu nie odnotowano.
Od trzydziestego pierwszego marca kierowcy poruszający się ulicą Jesienną w Jaworznie muszą liczyć się z utrudnieniami. Rozpoczęły się tam prace związane z wymianą nawierzchni na około trzystumetrowym odcinku drogi. To miejsce, które w ostatnim czasie zyskało niechlubną sławę jako jeden z najniebezpieczniejszych punktów na mapie miasta. Dochodziło tu do różnych zdarzeń drogowych, w tym również tych ze skutkiem śmiertelnym. Remont nawierzchni to jednak nie wszystko. Miejski Zarząd Dróg i Mostów zapowiada także wprowadzenie zmian w organizacji ruchu, które mają zwiększyć bezpieczeństwo. Na całym leśnym odcinku ulicy Jesiennej pojawi się ograniczenie prędkości do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, a dodatkowo zostaną wymalowane linie krawędziowe jezdni, co ma poprawić widoczność i komfort jazdy. Ze względu na prowadzone prace wprowadzono ruch wahadłowy sterowany sygnalizacją świetlną, co może powodować opóźnienia. Kierowcy proszeni są o zachowanie ostrożności i cierpliwości. Danuta Noszczyńska świętowała jubileusz trzydziestolecia pracy artystycznej. Zaprosiła na tę okoliczność na benefis do Miejskiej Biblioteki Publicznej. To miłe wydarzenie miało miejsce w czwartek dwudziestego siódmego marca.
Cieszę się, że jest was takie mnóstwo i widzę tu całą masę ludzi.
Jaworznianka Danuta Noszczyńska to pisarka, plastyczka, scenarzystka, reżyserka, autorka programu Niepoprawnie w telewizji dlaCiebietv. Program ten prowadzi wraz z Anną Jachimczyk. Pani Danuta jest absolwentką Krakowskiego Liceum Plastycznego, ukończyła Wydział Filozoficzny Uniwersytetu Jagiellońskiego, prowadziła młodzieżowe teatry amatorskie i grupy teatralne dla seniorów w Domach Kultury w Szczakowej i Jeleniu. Napisała dwadzieścia pięć powieści, które ukazały się w wydawnictwie Pruszyński i Spółka. Trzykrotnie otrzymała nagrodę literacką Pióro i Pazur, z czego dwie główne, jedną od czytelniczek. Pani Danuta jest osobą nad wyraz miłą, otwartą, inteligentną i dowcipną. Z pewnością więc nie miałaby wielkiego kłopotu z napisaniem laudacji na własny temat. Za co więc pani Danuta lubi samą siebie? Pytamy.
Za osiągnięcia, ale nie artystyczne, nie tego typu osiągnięcia, ale za skuteczną pracę nad sobą i za to, że dzięki sobie jestem dziś tym, kim jestem.
Jak mówi pani Danuta, filarem i wsparciem jest dla niej mąż, który dodaje jej skrzydeł. Bez wątpienia dobry to dla pani Danuty czas, czy więc pomyślała sobie, że teraz to dopiero zrobi rewolucję w swoim życiu. A może rewolucje życiowe pani Danuty już trafiły do kosza?
Ja mam rewolucję w życiu regularnie i to los mnie tak obdarza, zawsze mnie czymś zaskakuje, jakimiś nowymi możliwościami, ale ja umiem z nich korzystać.
Pani Danuta mówi o sobie, że wszystko potrafi. Rzeczywiście oddawała się różnym twórczym działaniom. Na ogół kończyły się one sukcesem. Jest z pewnością osobą nietuzinkową. Czy więc przytrafiło jej się pomyśleć o sobie, że z niej skandalistka?
Nie, aczkolwiek w jakimś sensie może jestem skandalistką i w pewnym momencie pomyślałam sobie, że jest mi absolutnie wszystko jedno, jak ludzie to odbierają.
Lubiany program Niepoprawnie pani Danuta prowadzi z równie nietuzinkową Anną Jachimczyk, która ma o jubilatce wyłącznie dobre zdanie, za co więc ją lubi.
Jest miła, wesoła, zabawna, jest empatyczna. Bardzo się dziwię, że bardzo potrafi wybaczać wszelkim, wszystkim ludziom, którzy kiedyś zrobili jej wielką przykrość i krzywdę. Ona się o nich wyraża wspaniale, cudownie, wręcz nawet w wielu wypadkach im współczuje.
Na beneficie pani Danuty pojawiło się liczne grono jej sympatyków. W części artystycznej zaśpiewała Katarzyna Adamczyk, która zadedykowała pani Danucie piosenkę Po prostu bądź. Trzy piosenki zaśpiewał Sergis Daftian. Były to piosenka z tekstem pani Danuty, piosenka autorstwa pana Sergisa i ulubiona pani Danuty piosenka ormiańska. Zespoły śpiewaczy Ciężkowianki i Jelenianki wykonały między innymi piosenki z tekstami napisanymi przez szanowną jubilatkę, a także piosenkę o jubilatce autorstwa Anny Jachimczyk. W tekście tej ostatniej czytamy o jubilatce. Jest kochana, dobra i jest sympatyczna, ona lubi ludzi, bo jest empatyczna. Ja ją bardzo lubię i bardzo szanuję i w jej towarzystwie wspaniale się czuję. Taka jest właśnie Danuta Noszczyńska. Życzymy jubilatce dalszych równie udanych działań twórczych.
Przechodzimy teraz, drodzy Państwo, do informacji z kraju. pierwszego października bieżącego roku w Polsce zacznie obowiązywać system kaucyjny. Nie wszyscy konsumenci zdają sobie sprawę z tego, jakimi regułami będzie się rządzić. Eksperci podkreślają jednak, że podejście społeczeństwa jest pozytywne, choć wdrażaniu systemu towarzyszą pewne obawy.
Polacy wiedzą bardzo dużo o systemie kaucyjnym. Tak wynika z badań, które w Polsce zostały przeprowadzone przed wdrożeniem systemu kaucyjnego, ponieważ jakby, jak wiemy na chwilę obecną od pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego system kaucyjny jest obowiązującym z punktu widzenia prawa systemem i ma zostać jakby wdrożony. Zakładam, że on zostanie wdrożony dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym z dniem pierwszego stycznia. W tej chwili trwają prace przygotowawcze do przygotowania tych systemów, które będą, że tak powiem, odpowiadały za organizację i działanie w zakresie systemu kaucyjnego. Polacy ze statystyk wynika, że naprawdę chcą tego systemu, ale jak już rozbierzemy te statystyki, to osoby powyżej pięćdziesiątki bardzo chcą, a osoby do powiedzmy tam trzydziestego roku życia niekoniecznie są zainteresowane. W momencie, kiedy y, dostaniemy informację jako obywatele, że za każdą butelkę przyniesioną do sklepu otrzymamy pięćdziesiąt groszy na wstępie zwrotu, czyli płacimy przy zakupie pięćdziesiąt groszy, ale to pięćdziesiąt groszy uzyskujemy zwrotnie w momencie oddania. To nas ma zmotywować jako mieszkańców, jako Polaków do tego, żeby efektywnie jakby zagospodarować te odpady. To, co jest bardzo ważne, to musimy y, zwracać uwagę i trochę nie ulegać własnej frustracji, dlatego że system kaucyjny w momencie, kiedy on wejdzie, to tylko i wyłącznie butelka w odpowiedni sposób oznakowana, że jest w systemie kaucyjnym, będzie do tego systemu przynależeć i tylko taką butelkę będziemy mogli odnieść. W związku z powyższym jakby możemy na pierwszym etapie mieć taką sytuację, że wydaje nam się, że wszystkie butelki powinny być w systemie, a tak naprawdę one będą bardzo stopniowo od stycznia z, z jednej strony wykorzystane zapasy, będziemy schodzić z zapasów, a produkcja nowa będzie jakby już znakowana i wprowadzana w odpowiedni sposób, e, oznakowany i w odpowiedni sposób jakby dający nam możliwość uzyskania zwrotu w supermarkecie. Mam wrażenie, że ten system zastartuje, mam pewność, że on zastartuje w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku tak w pełni i będzie powoli budowany. Na początku będzie on bazował na odbiorze workowym, tak jak było w systemie niemieckim, i z drugiej strony na automatowym. Te firmy, które się wyposażą w automaty i będziemy jako mieszkańcy informowani o tym, gdzie te automaty są, a z drugiej strony myślę, że też mniejsze sklepy, nie chcąc stracić klienta, będą wchodzić w system kaucyjny, czyli będą również chciały przyjmować tą butelkę. I tam jest potrzebne, że tak powiem, zagospodarowanie i jakby odbiór w systemie workowym. W związku z powyższym będziemy mieć przez długi czas, tak jak było, tak jak było i jest w systemie niemieckim, dwa, dwa modele. Jeden po, opiera, oparty na automatach i dużych sieciach, a drugi oparty na systemie workowych i mniejszych sieciach, które mogą przystąpić, ale niekoniecznie muszą.
Serdecznie dziękujemy Państwu za dzisiejsze spotkanie. Kolejne wiadomości już jutro. Do zobaczenia.